Witajcie kochani. Dzisiaj pokażę Wam, jak sprawdzić, ile mamy wolnego miejsca na iPhonie oraz które aplikacje zajmują najwięcej pamięci. Aby sprawdzić naszą pamięć, wchodzimy w ustawienia, ogólne, miejsce na iPhonie. Na samej górze możemy zobaczyć, co najwięcej zajmuje nam miejsca z podziałem na kategorie. Następnie mamy pokazane zalecenia, dzięki którym możemy odzyskać trochę pamięci. Poniżej mamy spis wszystkich aplikacji oraz informacje, ile zajmują miejsca w pamięci. Listę możemy również posortować nazwą oraz datą ostatniego użycia. Na samym dole mamy informację, ile zajmuje system oraz dane systemowe. Po kliknięciu w aplikację możemy usunąć dane. Chcesz więcej poradników? Obserwuj mnie w social mediach, subskrybuj kanał i daj łapkę w górę.